Na drugą kawę w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym zaprasza Park Naukowo-Technologiczny w Opolu.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest poseł Ryszard Galla, jedynka na liście Mniejszości Niemieckiej. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Panie pośle, jedynka to jest jakby gwarancja tego, że otrzymuje się mandat poselski?
Nie, panie redaktorze, nie, absolutnie. Jedynka to pewna odpowiedzialność za całą listę, bo jakby nie było, to zawsze idzie się jako pierwszy na, na ten front polityczny, więc trzeba tutaj być przygotowanym na wszystko. Może w jakimś tam stopniu jest pewna, powiedziałbym, pe-, pewna premia, prawda, za to pierwsze miejsce. Niemniej jednak tak samo jak i, i ktokolwiek w środku listy czy na końcu listy trzeba zabiegać o to, aby wyborcy jednak zdecydowali się oddać głos.
Ale mniejszość niemiecka ma ambicje dwóch mandatów, zdobycia dwóch mandatów poselskich.
Tak, co najmniej dwóch mandatów. Już kiedyś tutaj u pana mówiłem, że, że zabiegamy o więcej. To chcielibyśmy co najmniej powrócić do tego stanu, który mieliśmy w dwa tysiące piątym roku, czyli dwa mandaty, a jakby się udało jeszcze sięgnąć po mandat senatora, no myślę, że to, to, to byłoby zadanie wykonane.
Myślę, że za tydzień o tej porze już mniej więcej będziemy wiedzieć.
Tak, rzeczywiście za tydzień w poniedziałek jakieś szacunki będą, a na pewno wieczorem myślę, że system liczenia dobrze zadziała, że będzie...
Ma być liczone ręcznie, to będzie pewniejsze chyba, tak?
No, wie pan, no to właśnie jak będzie ręcznie, to, to będzie dłużej, może na pewno. Natomiast myślę, że ten system elektroniczny został na tyle sprawdzony, że on tutaj jednak zdoła i, i policzy to szybko.
Mhm. Dobrze, panie pośle, co mniejszość niemiecka oferuje, o co będzie walczyć w tych następnych czterech latach?
Hmm.
O to, o co będą parlamentarzyści z mniejszości walczyć?
Wie pan, panie redaktorze, mniejszość niemiecka, jak pan na pewno sam zauważył, jest organizacją typowo regionalną, czyli my nie mamy tej swojej centrali w Warszawie, nie mamy pewnych wskazań, a więc co za tym idzie, my jakby działamy na rzecz społeczeństwa, na rzecz ludzi i przed nimi się rozliczamy. My tak naprawdę w swojej kampanii wyborczej stawiamy na trzy takie obszary, na których nam bardzo zależy. Pierwszy to jest obszar silnego regionu, silnego samorządu, czyli samorząd, silny samorząd, samodzielny samorząd, dobrze finansujący samorząd jest także pewną, pewną oznaką dobrze funkcjonującego regionu. W tym wiele zadań takich, powiedziałbym, natury infrastrukturalnej, czyli zbliżonej do tych zadań, które są realizowane przez samorządy. Drugi obszar to jest obszar silnej gospodarki, miejsca pracy, nowoczesna gospodarka, konkurencyjna gospodarka, W tym także bardzo mocno stawiamy na zadanie, które ja przez cztery lata w Sejmie prowadziłem, czyli pracę na rzecz Odry, Odry bezpiecznej, Odry użeglownionej, Odry, która daje także pewien napęd gospodarczy. I ten trzeci obszar to obszar związany z rodziną. Bo wie pan, że, że to wszystko zaczyna się od rodziny. Kiedy rodzina jest szczęśliwa, rodzina dobrze funkcjonująca, rodzina powiedzmy zdrowa, to także inne sprawy się dobrze układają. A w tej rodzinie to tak naprawdę sięgamy z propozycjami dla młodych ludzi, dla średniego pokolenia i także dla, dla seniorów. To są jakby z grubsza mówiąc nasze zadania, które sobie stawiamy.
Mhm. Ten samorząd, to nie od dzisiaj wiadomo, że jest problem z finansowaniem tak. samorządu. Co trzeba zrobić, żeby on był silniejszy, jak skierować strumień pieniędzy, żeby ich więcej wpływało do samorządów?
Tak. No wie pan, tutaj dzisiaj może też pieniądze wpływają, ale niech pan zwróci uwagę, wpływają, no ale ja, ja chciałbym powiedzieć o, o tych, które są, a może ich nie być, na przykład środki unijne.
W niewystarczającej ilości. Mhm. Mhm.
Jeszcze jest y, następny okres programowania, może jeszcze jakieś środki będą, ale tak naprawdę my powinniśmy dążyć do tego, aby samorząd był silnym w zadania, środki finansowe i nieuzależnionym od tego, że no, sięga po subwencje, dotacje, prawda? Ją można dostać lub nie. Dotacja jest bardzo mocno określona na, da, na dane zadanie, z nich się trzeba rozliczyć. Czyli samorząd w takim momencie jest takim administratorem, prawda? Musi zrealizować nic więcej. Nie jest takim kreatorem, jeśli chodzi o rozwój, nie wiem, gminy, powiatu czy też województwa. Więcej samodzielności, więcej zadań, a co za tym idzie także i środki. Ktoś może powiedzieć, no jak z tymi środkami? No ja myślę, że prosta sprawa jest. Dzisiaj mamy jakby budżet państwa po stronie dochodowej oparty głównie na, na, na podatkach, wszelakich podatkach.
Mhm, mhm.
I ja myślę, że tutaj samorządy muszą mieć jasno, czytelnie zapisane zasady udziału w tych podatkach, począwszy od P I T u, C I T u, V A T u, może i akcyzy.
Zwiększyć te udziały samorządu należało?
Jak najbardziej. Ja uważam, że pieniądze powinny trafić bezpośrednio do samorządu, a nie, że w Warszawie urzędnik, minister, pani premier, ten przykład już też chyba mówiłem, Lasowic bardzo wyraźnie wskazuje, decyduje o tym, gdzie i jakie pieniądze mają trafiać. Ja myślę, że to jest nie do końca dobry system i jeśli byśmy to sprowadzili na poziom lokalny samorządu, to proszę mi wierzyć, na pewno samorządy w sposób racjonalny i kontrolowany przez społeczeństwo, bo przecież społeczeństwo jest bardzo blisko tych wójtów, burmistrzów, no będzie kontrolować, jak te pieniądze są wydatkowane.
Mhm. W kwestii Odry, to jest temat taki pana konik, tak. Od dawna się pan tym, tym zajmuje, no ale na tej Odrze nie widać jakichś, jakichś zmian.
Panie redaktorze, wie pan, to tak jak z procesem inwestycyjnym.
Co, co zrobić, żeby ona była żeglowna?
Najpierw trzeba poświęcić dużo czasu, żeby przygotować koncepcję, dokumentację mhm. i dopiero później realizację. My dzisiaj tak naprawdę wiele zrobiliśmy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo powodziowe. Bo co prawda brakuje jeszcze chociażby nawet obwałowań w Bierawie, prawda, tutaj na wysokości jeszcze gminy Dobrzeń Wielki, patrząc na województwo opolskie. Ale już zaczynamy budować, odtwarzać infrastrukturę hydrotechniczną, czyli tą, która pozwoli na to, aby Odra wróciła do swojej świetności. Mhm. Ja mogę powiedzieć, że ten najbliższy okres programowania jest bardzo mocno w tej chwili zabezpieczony finansowo, jeśli chodzi o inwestycje na Odrze. Bardziej obawiałbym się tego, czy my będziemy w stanie organizacyjnie, technicznie, wykonawczo skonsumować te środki.
Czyli podobnie jak z autostradami, że no, są firmy, są na to pieniądze, ale budowa tych autostrad nie idzie w takim tempie, jakbyśmy chcieli.
Tak, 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 tak. Więc jeśli, jeśli tutaj nie, nie przyłożymy dużej wagi, począwszy od, od władz samorządowych, kończywszy na tych odpowiedzialnych, czyli rządowych, no to możemy mieć tutaj problemy. Ja wiem, że jest wielu y, przyjaciół Odry, którzy dążyliby do tego, aby Odra była takim kanałem żeglownym Dunaj, Odra, prawda, żeby to połączyć.
Mhm, mhm.
To są wszystko rzeczy, które powinniśmy projektować, planować, ale to jest perspektywa lat po dwa tysiące dwudziestym. Dzisiaj mamy zadania postawione bardzo konkretne do dwa tysiące dwudziestego, no dołóżmy jeszcze parę lat, bo to jest ten okres trwałości wykonawcy, wykon-, wykonywania tych projektów, żebyśmy osiągnęli ten efekt czwartej, trzeciej klasy z żeglowności, ale żeglowności, czyli osiemdziesiąt procent roku Odra jest żeglowna.
Mhm.
Myślę, że to byłby dla nas wielki sukces, tym bardziej, że mamy także w tej chwili podpisaną, także już ratyfikowaną umowę z Niemcami o wspólnym utrzymaniu części granicznej. Jak pan wie, to jest dosyć długi odcinek Odry i tam są zabezpieczone środki. I po stronie niemieckiej, i po stronie polskiej w tej chwili. I jeśli to razem złożymy, te wszystkie zadania, które no, mają swoje finansowanie z różnych źródeł, byśmy zrealizowali, to myślę, że tutaj będzie naprawdę sukces.
Czyli powoli, ale mm, płynie to wszystko w dobrą stronę, można powiedzieć.
Płynie w dobro, oczywiście zbyt wolno.
Mhm, mhm.
Zbyt wolno, wie pan, jeśli dzisiaj mówimy o, o inwestycjach, które trwają i mamy inwestycje, które trwają naście lat, już prawie dwadzieścia, chociażby nawet stopień wodny Malczyce, prawda, i, i wiem, że dzisiaj wykonawca schodzi z budowy, że będzie nowy przetarg. Cieszę się tym, że wszystkie nowe inwestycje finansowane z środków unijnych mają najważniejszą rzecz, reżim czasowy.
Mhm.
Czyli nie może sobie pozwolić inwestor, wykonawca na to, żeby przekroczyć te terminy, bo to są kary niesamowite. Po pierwsze zwrot środków, po drugie no ktoś musi zapłaci, zapłacić za już wykonane prace, więc nikt nie pozwoli sobie na to, żeby tych terminów nie dotrzymywać.
Mhm. Panie pośle, jeszcze jedna kwestia na koniec. Ten trzeci pana punkt, rodzina. Co może parlament, co poseł może zrobić, żeby wzmocnić te więzy rodzinne w naszym kraju?
Wie pan, ja myślę, że chociażby nawet na poziomie regionu już wiele dla rodziny robimy. No dzisiaj rano słuchałem radia, więc karta dużej rodziny, ta karta regionalna, karta krajowa, ale to nie wszystko, bo wie pan, wydaje mi się, że najważniejsze rzeczy to dać też pewną szansę dobrego życia tej rodziny, czyli to jest kwestia dochodowa, prawda? Jakie środki trafiają do tej rodziny, jakie są zasiłki rodzinne, jaki jest poziom, poziom wynagradzania, prawda? Kwota wolna od podatku. To są wszystko te elementy, które składają się na, na, na poziom życia polskiej rodziny, ale nie tylko, bo wie pan, całe otoczenie, no począwszy od, od przedszkola, poprzez szkolnictwo podstawowe, gimnazjalne, oferta kulturalna, to są wszystko te elementy, które mają istotny wpływ na to, jak rodzina żyje. Wydaje mi się, że po prostu musimy otaczać i to z punktu widzenia centralnego, czyli ustawodawcy, ale także i tego regionalnego, czyli organizatora tego życia, dbać o to, żeby ta rodzina mogła się zdrowo, dobrze wychowywać. No i oczywiście to jest ten problem nasz opolski, no żeby było jak najwięcej dzieci, prawda, żebyśmy mieli też to pokolenie młode, które idąc za nami będzie także wspierało no, nas, kiedy już tutaj będziemy razem emerytami, prawda, w, w, w środkach, tak jest, emerytalnych chociażby.
I, i, i żeby to, to, to pokolenie tu zostało i nie wyjeżdżało. Bardzo dziękuję za rozmowę. Ryszard Galla, jedynka na liście Mniejszości Niemieckiej, był gościem dzisiaj w Drugiej Kawie.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.